Cześć, siemano, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku małe oprowadzenie po naszej ferajnie. Ze mną dzisiaj jest Hubi, który sobie chodzi gdzieś tam na dole.
Siema.
Jego kanał będziecie mieli w opisie, link do jego kanału. Oczywiście zasubskrybujcie, z łapką w górę, też zostawcie pod najnowszym live'em. No ale dobra, co się zmieniło? Na live'ie zbudowaliśmy tak domek, byliśmy w kopalni. Przy okazji zginąłem raz, poza live'em zginąłem do drugi raz też w sumie. Tutaj jest farma mojej pszenicy, bo nie miałem praktycznie co do jedzenia, ale już jak widać to lekko ekwipunek ogarnięty mam. Domek jak domek zbudowany. Zrobimy sobie takie schodki. Na live'ie również od razu na wejściu w dżungli znaleźliśmy pandę, która w tym momencie się nazywa Polski Schabowy. Panda, obróć się, bo... O, już widzicie, Polski Schabowy. Tu jest farma lekka kakao, tu jest taki jeden duży bambus. Tu gdzieś jest w ogóle ocelot. Papugę też mam gdzieś tam jest. Tu jest panda Hubiego. Jakby nie jest nazwana, ale... A nie, jest.
Jest nazwana.
Paszczecik. No i to jest zagroda Hubiego na pandę. Tam jest też papuga chyba, ale nie wiem.
<clears throat> Jest papuga, jest.
Dobra, wchodzimy do domku Hubiego. W dżungli mieszkają oprócz mnie jeszcze dwie osoby, czyli Dementrox oraz Hubi. To jest Hubi. No i Hubi się urządził tak po prostu, po prostu się urządził.
A Nowaczek? Aha, nie.
Farma to jest oczywiście Hubiego. Przy tym jeziorku łowimy ryby przy okazji. Tam jest domek Dementroxa, do którego was za chwilę zaprowadzę. Tutaj akurat łowimy ryby często. Wypadają nam fajne itemy nawet. Więc już idę do domku Dementroxa. Dementrox bardzo dużo razy zginął już na tym świecie. Ale będzie grał i tak czy siak, więc najmniej oczekuję. Hubi zabił raz Dementroxa na serwerze.
Niechcący, bo go wyrzuciłem niechcący.
A tutaj jest tak pięknie się... W sumie pierwszy raz jestem u niego w domu. Bardzo ładnie się urządził Dementrox, muszę powiedzieć.
A właśnie chcę zobaczyć. Nie byłem jeszcze.
Zobaczmy, tutaj ma piękne dywaniki zrobione. Tutaj ma tak pięknie łóżko nawet. Ładnie się urządził, muszę powiedzieć. Tutaj ten domek u niego jest bardzo ładny.
Te schody są takie wąskie, trudno się boję, że spadł.
Tylko że te schody są takie bardziej takie gorsze, trochę, takie gorsze schody zrobił. No dobra, noc się za chwilę. Już nie będzie nocy. Więc wrócimy po nocy. Dobra, jesteśmy po cięciu, już praktycznie dzień się zrobił. Jak robiłem cięcie, to praktycznie był już dzień, ale wolałem poczekać jeszcze chwilowo. Tu gdzieś niedaleko jest portal, w którym się zrespił Retor. Nie wiem, czemu właśnie się zrespił dziwnie. To jest, można powiedzieć, nasza taka uliczka jakby mieszkaniowa, no zamieszkiwana przez mnie, Hubiego i Dementroxa. To jest też bardzo ładny domek Nowaczka, jak widzicie. Też go bardzo pięknie zrobił. Biblioteczki na ozdobę sobie dał, proszę zobaczyć, tutaj łóżko jest. No, do skrzynki to on ma tam name taga, tutaj akurat kartograf czy coś w tym stylu.
To jest pulpit.
Wędzarka, piecyk, tutaj piękny ogrodzik, ogród sobie zrobił. No, bardzo ładne pomysły. Tutaj, jak widzicie, moi znajomi mają.
9 diaksów.
9 diamentów ma, no tak, no był w kopalni. Nie byłem w kopalni, niestety diamentów nie znalazłem. Ja niestety nie mam szczęścia do diamentów, ale jak widać jest set żelazny, nie wiem, czy na live zrobiliśmy. Tu jest enchantnik wspólny i niestety z niego nie mogę korzystać ja, jak i Dementrox, ponieważ nie złożyliśmy się na ten enchantnik zbytnio. Nie będziemy z niego korzystać. Hubi, owszem, może korzystać.
Ale w sumie jak to nie ma to.
Tu jest portal i tu jest bardzo najpiękniejszy dom z całej dzielnicy, czyli Retora. Retor to się przepięknie urządził, zobaczcie, spójrzmy. Piękny balkon. To ogólnie szyby są bardzo ładne. Hubi akurat ze mną zwiedza, no bo jak wiadomo, też w sumie Hubi pierwszy raz widzi te domki.
No ja chodziłem tam do
To będzie krótki odcinek. Tutaj akurat zostawię specjalnie, żebyśmy nie zaglądali mu do skrzynek. A więc do skrzynek nie będę mu zaglądał. Wiem, że Retor nie lubi, ale wiem, że Retor ma bardzo dużo akurat diamentów. Zawsze miał szczęście i zawsze będzie miał.
Ale specjalnie słodko.
Co innego. Miałem iść wyruszyć na wyprawę po biblioteczki, ale stwierdziłem teoretycznie, że nie mam po co iść po biblioteczki. W sumie tak naprawdę nie mam enchantingu też. Jest tam lekka farma trzciny w naszej dzielnicy. Nie wiem, mi się ta dżungla podoba. Napiszcie w komentarzach, jak się podoba ta dżungla.
Byliśmy w kopalni Hubi, znalazł tam jakieś diamenty, ale akurat błago, bo trójzamet to jest. Ale akurat nie wiem dokładnie, jaka to była dokładna ilość. Ten odcinek się pojawi dosłownie praktycznie o 23 albo 22, ale raczej 23. Poza tym, co chciałem innego powiedzieć, jutro zapraszam oczywiście na live'a o 15. Jak zwykle codziennie będą live'y z tego serwera, przynajmniej się tak będę starał. Prawdopodobnie pójdziemy do kopalni, będziemy kopać różne rzeczy. Mam nadzieję, że znajdziemy diamenty. Ponieważ domkiem już się zająłem, zrobiony był na pierwszym live'ie. W kopalni nawet również byliśmy, ale niestety też to miał mieszkać Nowaczek, ale Nowaczek stwierdził, że dżungla mu nie zbyt odpowiada, więc się przeprowadził dokładnie do tej pięknej miejscówki. Nawet zrobił lasek. Ładny ten las, ale zbyt duży jest. Jak na tutaj tą okolicę. No Retor chyba ma najładniejszy domek akurat z naszych. Co mogę powiedzieć innym? No serwer nam się bardzo podoba. Nie ukrywam, serwer super. Poza tym, że ja zginąłem dwa razy, to jest genialny. Raz zginąłem od wysokości, niestety. Drugi raz to zginąłem od Fantoma. Na live nawet to było. Cóż, w dzisiejszym odcinku chciałem was tylko oprowadzić, co się dokładnie zmieniło, ponieważ na live, jak mówiłem, nie będę was oprowadzał, ponieważ będzie specjalny o tym odcinek. Co mam zamiar jeszcze jutro na live zrobić? Oprócz tego planuję, że połowimy trochę tych rybek. Będziemy z Hubim łowić ryby. Poza tym pójdziemy na pewno do kopalni, w sensie ja pójdę na pewno, bo diamenty potrzebuję, a jedyny z dementroxem nie mam na serwerze. Chciałbym jak najszybciej znaleźć te diamenty. A po trzecie tą dżunglę pasowałoby jakąś ogarnąć, tak poświetlać czy coś. Myślę, że tym się zajmiemy jutro na live'ie. Ten live powinien trwać tak z 2-3 godziny maksymalnie, jak pierwszy live, który był dzisiaj. Odbył się ten live. Trwał on ponad 2 godziny, więc również dobrze się udał. Hubi też streamował. Prawdopodobnie jutro też będzie streamował. Nie wiem, jak to będzie. Będziesz streamował jutro?
No, będę.
Jeszcze może Nowaczek prawdopodobnie, nie wiadomo. Ja niestety na tym serwerze będę dopiero gdzieś wokół 14, ponieważ wtedy się praktycznie budzę, o 13 gdzieś się właśnie budzę, więc wtedy jeszcze muszę śniadanie sobie zjeść tak jakby, ale to nieważne, nieważne.
Poprowadzamy jeszcze tutaj. Znaleźliśmy pandę. Hobby też znalazł pandę. No to znalazł u ciebie chyba na live, ale nie wiem.
Tak.
Znalazł pandę. Tutaj bardzo dużo się ocelotów respi. Też byśmy mogli oceloty. Będziemy chyba oswajać na live. Ze względu na to, że oceloty się da oswoić surowymi dorszami, a akurat bardzo potrzebujemy.
Da się?
W sensie ja bym chciał kota mieć w domku. Psa niezbyt, ale kot zawsze by odstraszał te creepery. To by była bardzo dobra rzecz. Creeper wybuchnął nam jeden w dżungli. Nawet pójdziemy tam do tej dziury.
O, tu jest tylko.
To trochę będzie... Trochę zajmie. Ale to jest gdzieś blisko naszych domów. I to właśnie tam Dementrox chyba był i przez tego creepera o mały włos nie umarł. Chyba tam dwa serca mu zostało. Gdzie jest ta dziura? Tutaj nie ma dziury.
Tutaj. Tu jest już.
Tu gdzieś powinna być dziura, nie? O, przy okazji tam jak widzicie, tu jest moja papuga.
O.
Oswoiłem ją niedawno. Panda tutaj sobie siedzi grzecznie. I mam też nadzieję, chciałbym jakoś tą odgrodzić tą też.
Tu jest dziura. Tutaj.
A, no i tu była ta dziura. Naprawimy ją później, przed live'em. Ja będę chciał tutaj tak jakby to ogrodzić. Może tak niezbyt ogrodzić, tak płotem gdzieś te liście pasowałoby zlikwidować. To wszystko będzie na live jutro. Zapraszam koniecznie o 15. A w dzisiejszym odcinku to cóż, to byłoby chyba na tyle. Ze mną był Hubi.
Cześć.
Jutro, przypominam, o 15 live na pewno będziemy grać tutaj z Hubim, prawdopodobnie jakiś z Nowaczkiem. To tyle. Cześć, cześć.